Cześć, witajcie w moim menu głównym gry. Tak, ja jestem Szymek12JP, jak zdążyliście zauważyć. Och, lak. Zacząłem wydobywać drewno. To jest odcinek taki inny, znaczy inny. W tym odcinku będę zapowiadał serię, jaką jest Ciśniemy w Minecraft na modach. Tak, sorry, że nie przymuliło, ale się wkurwiłem, bo już raz, bo już ten odcinek chyba z piąty raz nagrałem, bo albo to mi się wyłączył Audacity, albo jakieś inne gówno mi zepsuło zabawę. Tak. Więc to jest Ciśniemy w Minecraft na modach, czyli że gramy na pewnych modyfikacjach. I to będzie tak sezonowo, znaczy sezonowo, że w tym sezonie pierwszym, mam nadzieję, że to tyle będzie trwało. W sezonie pierwszym będziemy grali na paczce modów M-Box. Może zamieszczę, jak mi się będzie chciało. Wiem, jestem leniem. Może zamieszczę pod linkiem tego filmiku link do innego filmiku, który przedstawia tą modyfikację. Może tak. Jak możecie teraz zaobserwować, jak zetnę to drzewko. O! Leciało całe, wraz z koroną. I to jest niejaki mod o nazwie nie trampolin. Treecapitator, czy coś takiego. W paczce tej znajdują się takie także Pam Harvest, Extended Workbench, Ray Minimap, Hellbrow Mod, Animals Bike, Craft Guide, Inventory Tweaks, Orders Drop Mods, Optifine, Pixels Mod, Shelf Mod, Trampoline Mod i Universal Electricity. Tak. To jest tak jak już mówiłem, chyba że nie mówiłem, ale raczej mówiłem. To jest króciutki odcinek, który zapowiada tą serię. Więc na razie się nie... W tym odcinku nie będzie za dużo szaleństw z Minecraftem. Jak zauważyliście, znowu mam pecha i biom zimowy. Więc kupa jasna dupa, no właśnie. Tak. <gasps> Lagi, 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 znikajcie stąd. Więc, tak. Co ja miałem powiedzieć? Więc... O, kostek. Oho.
Gdzieś niedaleko. Ciekawe gdzie. A dobra, chuj z tym. Kurde, ale lagi. Dobra, więc może to by było na tyle. Króciutki odcinek trwający na razie 3 minuty 40 sekund. Tak, więc może napiszcie w komentarzach, czy chcecie taką serię. Jak nie będzie komentarzy, uznam wasze milczenie za zgodę i zrobię tą serię. Dobra? Dobra. Więc papa, pa, na razie. Żegnamy się jak tradycyjnie w menu głównym, jakby ktoś nie zobaczył. Więc pa!